Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zestaw zdrapek za 7 dych, 7 dyszek. I mamy Sherry 777, Crazy 777, świąteczny kalendarz, a tu z 10 numerem, tu z 15, kalendarz z 20, krzyżówka z 6 numerem, ekstra linię z numerem 5, a Mechatron mega linię z numerem 8. To zakupione w całkiem innej kolekturze niż zawsze. Zobaczymy, czy ta kolektura mi się tu dzisiaj spisze, czy nie. Tak jak mówiłem, wkład 7 dych. Śniegu nawaliło. Przez noc padało całutką noc. Żeby tak jeszcze tam było na minusie, to by tu skurczę ze 30 cm jak nic. A tak to jest tak gdzieś około, wiem, około 20, 15, 20 może gdzieś. Dobrze, dzieci będą się cieszyć. Ja wróciłem z pracy i mówię, a nagram jeszcze tu odcinek i potem pójdę spać. Trochę się zdrzemnąć. Jeszcze muszę doświetlić, bo ciemno. Godzina 7:35, także. Dobra, koniec ględzenia. Te na bok. Naddrapujemy te trzy i widzimy się za sekundę i będziemy dokończać i zobaczymy, co dzisiaj uda się wygrać, odzyskać z tych 70 zł, a w tym czasie daj łapkę w górę. No i co? Widzimy się za moment. No, jestem naddrapane. Na razie tu kiszka totalna, nie ma nic. Ani linii, ani słów. No, zobaczymy, jak to się skończy. Jedziemy z tą najzajpierw z siódemkami lecimy. Uj, za mocno, za mocno, facet, co ty odpierniczasz, chłopie. Dobra. I szukamy siódemki. Najlepsze jest to, że to Jest ta taka, o, muszę zrobić tak, bo inaczej to zdemoluję. Czy tu się pojawia jakaś siódemka w końcu? No już papier jedzie. Muszę... O. No i widzicie sami, że siódemki brak. Szery 7 do kitu. To weźmiemy sobie szalone, może szalone dadzą coś. Szalone już mają tę zdrapalną normalną. Czy to nie mogą robić normalne te zdrapki, tak jak te, co tworzą te płynne złoto, to jest jakaś masakra, kurde. Tego się nie da drapać. Tak samo było z tym, nie wiem, Crystal Palace, co tam. A ma jeszcze wrócić ta zdrapka, słyszałem. Tam już nie głównej nie ma, ale drugiego stopnia jeszcze jest i przetrzymali do świąt jeszcze, żeby tego nie wycofywać. Crystal Palace z tym reniferem. U mnie padła właśnie w kolekturze, której kupuję właśnie Crystal Palace główna. 500 tysięcy wygrał gościu. Ech. No i co? Jedno wielkie pestero. Berewi. Berewi. To lecimy z kalendarzem. Na początek mamy skrzata z kominkiem, z bębenkiem i z kulą. Sanie dzisiaj tak, dzisiaj się przydadzą. Czapki, sanie, bałwana można lepić, piernik, fałszywa gwiazdka. Zawsze się mylę na tym pierniku. Szyszki i takie tam. Łapawice, skarpetowice, stroikowice, choinkowice, świeczkowice i niestety trąbkowice. Czyli znowu przegrany. Kurde, co ta kolektura taka nędzna?
150, 150, 100, 100. A tu sweter. Sweter. Sweter potrzebny komu, co, na co i gdzie. Nie ma jak ten. No. Jak łeb Mikołaja. A tu trzecia przegrana. No dobrze, no dobrze. Zobaczymy ekstra. Ekstra linię. I mamy co? Wiatrak. Czy mamy? Jeden na dole jest. Łyżworolka. Dobra, zaczniemy od dołu lody. Tu się pojawiły. To na tyle. Jest ptasznik. Jest ptasznik z ogonkiem. Jakby kto nie widział. I to na tyle ptasznika. Mamy koronę. Koronę, koronę. Koronów trochę jest. Ptaszników też trochę było. No ale statki płyną dokąd chcą. Na pokładzie nie ma nom. Tak myślałem, że będzie to popcornica. I tak można powiedzieć, że już tu się klaruje, że nic nie będzie. Siedzenie. Ach. Mamy monet.
Wszystko. Parasol, parasol, parasol tu. Tu. I koniec. Dobra. Dobra, rower. Tak zwany rower. I już tu się wszystko wyjaśnia. I mamy kraba, którego nie ma. No tu jeszcze łyżwa była, żeby mi tam nie pisaliście, że łyżwa jest, to nic nie daje. JFD. Cyk. O kurczę, ta kolektura jakaś tragedia. Zobaczymy. S. S. Tyle było i się zmyło. Znowu pruszy śnieżek. Już dawno nie było tyle śniegu u nas. Kurde, nie pamiętam, chyba z 13 lat temu. Coś mi się tak wydaje. C. Ech, co ja mówię, C. Pierwszej nie ma. W drugiej C, tu jeszcze jest C. Dobra. A w ostatniej mamy C. I to na tyle, dobra. I mamy E. Co za uparte. Nie mogę tego bonusa trafić ostatnio. Wcale. Już dawno, dawno, dawno. Jak kiedyś same bonusy trafiałem, to teraz wcale. No i tak to wygląda, no ale to tak jest. Albo jest tak, albo srak. Dobra, nic tu się nie dzieje, nawet jednego słowa nie mam w żadnej. Chyba że gdzieś coś przeoczyłem, ale wątpię. Chociaż L, czyli grdyki już nie będzie.
I nadal nic. L. Na końcu po dwa słowa się ułożą i to będzie wszystko, jak już to widać tu. Że tak to będzie. I zostanie tylko Mechatron. Co może coś dać, uratować ten w ogóle odcinek, bo to jest tragedia dzisiaj. Ale tak bywa. Krytyki już nie będzie. No, mamy blask. I mamy knockout. Tak mówiłem, po dwa. K. <clears throat> Mamy Keno. Mamy kos. No. I M. Czyli tak jak mówiłem, po dwa. M. Cała nadzieja będzie w razy 3. Stówka. I co mamy? Kontrolne D. Już tak się nie sypłem. DC. Następna pusta. Jeszcze nic nie trafione. Ostatni Mechatron. Ostatnia nadzieja w Mechatronie. I mamy piórko mechatronowe. Trochę tych piór jest. Oskubali kaczkę pewno. Winogrono. Mamy w pierwszej. Mamy i tu. Trzeciej. Winogronko. No i jest. I co dalej? Winogronko, dobra. I mamy żółwika. Żółwik występuje. Ale czy się przyczyni do wygranej, to się okaże, czy będzie w linii.
I mamy klucz, panie. Klucz, klucz. Klucznika już więcej chyba nie ma. No. To mamy dzwon. Czy mamy gdzieś dzwon? Dzwon, dzwony, dzwonki, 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 dzwonki. I co? Kości, kurde. Się już zaczyna znowu klarować. Kości, kości. Cichobieżki, których nie ma. Ach, tęczy też nie ma. I flaming tu siedzi. Jeden przygryziony. Nawet trzy przygryzione flamingi się znalazły. Kłódka. No i tak ładnie to wszystko zostaje, nie? Hi, hi, hi. Ha, ha, ha. Poszło sobie tra-la-la. Dobra. Autko. Gdzieś chyba mi migło, ale tam nic to nie wniesie. No. Dobra, i to by było na tyle autka. Pierścionka na pewno nie ma. Piłki też raczej nie ma, albo jednak gdzieś tam może jest, ale chyba nie. I ostatnie zegar. No to kiszka. No tak. Chyba że tu. Nie no gdzie. Gdzie by tam dolara dali? C, J, D. O kurczę. Musiało to nastąpić w końcu. 70 zł wydane. 7 zdrapek.
I 7 pustych. Piękna kolektura. Super. Będę omijał cię <laughs> dużym łukiem. Wszystko przegrane. Nie ma nic. Dobra. Już tak długo tu się dzieje. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. No i co? Widzimy się jutro. Jutro. Może jakiegoś puszczę Keno może, ale Jerzyka bym może sobie puścił. Dawno nie puszczałem, więc Jerzyka chyba. No dobra. 70 wkładu, 70 przegrane. Dzisiaj mamy zerówkę, także no tak i tak się zdarza i tak musi być niestety. Dobra. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. I nie utopcie się tam w tym śniegu, w tych zaspach, bo chyba, jak wiem, to w całej Polsce leży śnieg. Chyba. Nie jestem pewien, ale tak to wyglądało. Chociaż na wschodzie chyba padał deszcz. Ale dobra. No to widzimy się jutro. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!